Jak szybko i na początku, o zgrozo, bardzo boleśnie przekonać się, czy Twoja wymowa jest prawidłowa, jeżeli nie masz kontaktu z osobą, która Ci tej informacji udzieli, a nie uczysz się, nie masz kontaktu z nauczycielem lub też z native speakerem, a chcesz to wiedzieć. Posłuchajcie. Moi szanowni, zatem przechodzimy do meritum. Dlaczego wspomniałem o tej książce i co to ma wspólnego z nauką lub też z próbą weryfikacji waszego poziomu wymowy w języku obcym? To, co Wam może pomóc, to jest to urządzenie, na którym prawdopodobnie teraz oglądacie ten materiał, czyli wasz telefon, wasz smartfon. I drugie narzędzie, które będzie Wam niezbędne, będzie książka, podręcznik w języku, którego się uczycie. Najbardziej przydaje się do tego książka, ponieważ mamy cały ciąg w tym języku, którego się uczycie. W moim przypadku, tak jak mówiłem, biografia, autobiografia Arnolda Schwarzeneggera. Polecam, świetna rzecz, nie tylko do nauki języka, jeżeli jest oczywiście w języku angielskim, ale też jako książka niezwykle motywująca. I co robimy teraz? Chwytamy tą książkę, możecie zacząć od bajek, od instrukcji obsługi kosiarki, to co Wam odpowiada. Czytamy i nagrywamy to na dyktafon. Wiem, że na początku może Wam się wydawać to ciężkie, będziecie zawstydzeni tym, że sami siebie słyszycie. Jestem w 100% przekonany, a wiem to z doświadczenia radiowego, że po usłyszeniu swojego głosu będziecie załamani, będziecie zadawać sobie pytanie, czy to naprawdę mój głos, czy to naprawdę ja tak brzmię okropnie, że to brzmienie mojego głosu jest tak straszliwe. To jest tylko wasze złudzenie. Jak wspomniałem, mam za sobą też <laughs> nie tyle co karierę, co przygodę z radiem, moim ukochanym radiem Afera z Poznania. Tam też podejmowałem pierwsze próby rejestracji swojego głosu. Tak jak mówię, na początku było to okropne, nie mogłem tego słuchać. Dopiero po czasie się można było przełamać i stwierdzić, no dobra, to jest mój głos, trzeba to zaakceptować lub nie i tak dalej. Wam też będzie się to wydawało na początku stresujące, zawstydzające i tak dalej. Absolutnie się tym nie przejmujcie. Nagrywajcie 5, 10, 15 minut, tak jak Wam to pasuje. Nagrywajcie krótkie odcinki, archiwizujcie je. Absolutnie nie kasujcie pierwszego, drugiego, trzeciego, nawet gdyby to było naprawdę coś okropnego waszym zdaniem. Dlatego, że jak za kilka tygodni, kiedy będziecie trzymać to tempo, wrócicie do pierwszego odcinka, zobaczycie, jaki zrobiliście progres. To jest niesamowite. To naprawdę działa. Ja, ucząc się angielskiego, właśnie korzystałem z tej książki. Na starym telefonie miałem chyba ponad setkę nagranych odcinków.
Przy końcu już mi to tak weszło w krew, że po prostu siadałem, nie musiałem się przejmować nawet domownikami, którzy byli obok mnie, czy moja narzeczona gotowała obiad i tak dalej, byli jacyś goście. Ja siadałem w kącie, nagrywałem, odsłuchiwałem, wiedziałem, że to jest z korzyścią dla mnie. Jeżeli ktoś będzie wysyłał w waszą stronę głupie uśmieszki, nie przejmujcie się, wy to robicie dla siebie. Tak jak mówiłem w poprzednich odcinkach, to nie ktoś was uczy angielskiego, to wy się uczycie i to od was zależy, jaki ten poziom angielskiego będzie. Także więc reasumując, dyktafon, książka, która wam pasuje, tak jak powiedziałem, bajki, biografie, instrukcje kosiarki, młynka do kawy i tak dalej. I nagrywajcie siebie, odsłuchujcie, korygujcie rzeczy, które możecie skorygować i tyle. W kolejnych odcinkach być może powiem troszeczkę na temat dykcji, która u mnie oczywiście kuleje strasznie cały czas, ale mam też pewne doświadczenie, jak nad tą dykcją pracować, jak pracować nad emisją głosu, żeby to brzmiało nieco lepiej. Napiszcie mi może w komentarzu, czy chcecie taki odcinek. Oczywiście na koniec muszę powiedzieć, zaglądajcie na Instagram. Tutaj gdzieś pojawi się adresik oczywiście, jest nie trudny do zapamiętania, bo wszędzie, gdzie jestem, jest to English angielski. Także jestem na TikToku, gdzie na tych dwóch portalach społecznościowych wrzucam nieco inne rzeczy niż tutaj. Musiałem to jakoś zdywersyfikować, żeby w każdym z tych miejsc umieszczać nieco inne rzeczy, żeby dotrzeć do większego grona odbiorców. To co? To tyle. Trzymajcie się, do następnego.